Ej! Napiska! Dawaj!
Wstawaj, kurwa! Kurwa! O ja pierdolę.
Dawaj!
O ja pierdolę.
Nawet już kupiska gotowi do treningu. Od razu po dziesięć pompeczek, panowie, napierdzielamy.
O ja pierdolę.
Szybka przebieżka. I zaraz wjeżdżamy jeszcze na saunę się grzać, dawać, przed sauną się przebierzemy. Dawać, panowie, pompeczki na wejściu. Co jest z wami? Dawać po dziesięć na pięściach, dawaj, Hubertow. Tyle przerwy było, nie ma czasu, dawaj.
Jazda, kurwa, ta!
Jazda, jazda.
Ty!
Najcior, kurwa, ty tak samo. A nie, stoisz i patrzysz. Dawać, dawać, jest dziesięć?
Jest!
Przysiady, wyskoki po dziesięć, dawać, od razu, dawać, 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 palimy mięśnie, dawać.
No, dokładnie. Jazda, jazda, kurwa.
Dawaj zaraz, tylko nie przypierdziel tutaj w burtę.
Mordę jebane, no.
Dawaj, dawaj. Najcior!
Co?
Raz! Pił sobie lewy, prawy, cyk! Przeciwna ręka, przeciwna noga, bam, bam! Dawaj, Karol! Tak, i długie proste, tak, za siebie, za siebie, Kubek, dawaj! Hop! Jedziemy, tak jest! Dawać, dawać, jeszcze chwila, jeszcze pięć minut i zaraz będziecie się grzać na sałence jeszcze. I później lodowata woda. Jedziemy! Haczyki, tak samo, bam! Cały czas zmieniamy nogi, cały czas! Dawać! Dawaj, bo co zaraz do klapsów trzeba im dać. Picie? Zaraz będziesz pił swój pot, dawaj!
Sidło!
Wyciśniesz pot ze spodenek, do tyłu tej, hop! I sierpy, hop, na boczki tej, hop! Skaczemy, jedna za drugą, do środka, tak! Tak jest, dawaj! Ty się nie kręć, ty, baletnica, tylko napierdalaj!
A stopy, kurwa!
Dawaj, dawaj! Nie ma stopy! Dawaj!
dziesięć sekund odliczenia.
Wstawaj!
Se... Kurwa!
I znowu bieg bokserski! Wysoko kolana, wysoko, wysoko! Jeszcze, jeszcze chwila i zaraz lejemy całość.
O kurwa, ty jaka bestia! Kurwa!
Oho.
Kurwa! Ty! Kurwa! Ty, kurwa! O! To mi wyjebało.
Zaraz zobaczymy, jaki będziesz kozak.
Nie, nie będę.
Dobra, panowie, przygotujcie się. dziesięć sekund i lejemy do pieca!
Kiedy to jest?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Czemu się coraz szybciej robi?
O! Siła! O, ale daje!
Dwa.
Wow!
Otwieraj to, otwieraj to!
Chwila, dziesięć sekund, dawać! Wytrzymajcie, teraz jest luz już.
Ej, już jest git, już jest git, no.
Tak, dlatego jest ten wiesz.
O, ja pierdolę.
O, ale dało, kurwa, co?
Ale dał.
Sam poczułem. O!
Ale dał. Oj, ty, myślałem, że mi plecy wyjara.
I pod prysznic.
I do prysznica.
O! O kurwa, teraz dało. Oddało, oddało.
I do prysznica. Wiem, jak się topi człowiek, wiem jak...
I do prysznic. Dawać!
Prosto stój, prosto głowa do góry.
Czekaj. To jest to? Coś ta woda.
O, teraz dobra, teraz dobra.
O Jezu, ale lodowata!
Ej, dobra, już nie! Już nie!
Nie, nie! Czekaj.
Bo już jesteśmy zimni!
O! Teraz. O, da.
O. Co z tego? Mhm. Fajny pomysł.
O. Od razu lepiej. O.
Nie wiem, czy płuc nie mam spalone. Ja też.
Koniec, czy jeszcze jedna seria?
Jeszcze jedna runda.
Mi się wydaje, że najgorzej jak dziewczyna bije.
Jak co?
Bije, najgorzej jak dziewczyna bije faceta, mi się wydaje.
Jak dziewczyna bije faceta?
No.
W związku?
Mm.
Kurczę, powiem ci tak. Są takie przypadki. Najgorsze jest to, że jak ty jej oddasz, to będziesz przemocowcem. Kochasz ją, nie zostawisz jej. Dostajesz po łbie, stajesz się bardziej odporny. Przyjemne z pożytecznym.
W sumie.
Niektórzy lubią dostać trochę po głowie. Eee, no.
O, cześć, zostaliśmy sami.
A to czwarta dwadzieścia sześć.
Tak, Barsus wypatruj mnie jutro, papa. Barsus wypatruj mnie jutro, papa. Dzisiaj się widzimy.
Spierdalaj.
Hubert, jesteś śliczny. Kocham cię, Hubert. Eee...
Kupię zdjęcie stóp. Ko tam było wyżej? Stóp Karola.
O, Karola.
Cześć Barszcz.
Dobranoc, Barszos, wszystkim. Ale jesteś śliczny, trener.
<laughs> Nawet do mnie już była wiadomość dwunasta. A tak była, rzeczywiście było, było.
Scrolluj sobie, scrolluj sobie, sprawdzaj sobie sam po prostu, co ten chłopak pisał.
Ale Hubert jest piękny, ale Hubert jest śliczny. Dajczman, zrób mi dziecko. O kurwa. <laughs>
O ty kurwo! O ty kurwo!
Siema Najcior. I nagle w tych wszystkich wiadomościach siema Najcior cfelu.
I patrz ty kurwo, co się dzieje, nie?
I za chwilę Najcior, ale jesteś śliczny.
Pierdolę cię, kurwa, Górski.
<laughs> Przepraszam Najcior, ale jesteś mały. A śniłeś o mnie? Przepraszam. <laughs>
Powiem ci tyle, lepiej się nie pokażę na żadnym koncercie.
Ja pierdolę.
Pierdolony.
Pierwszy gość dzisiejszego dnia.
Zapraszamy! Cześć, nie? Tak?
Aha!
Siemano! Zwykły chłopak jest na posterunku, siemano.
Ja, siemano!
Słuchajcie, powiedziałem, że przywiózł takie bombeczki, kupiłem na choineczkę.
Wow!
Tylko dopiero kurwa zauważyłem, że nie mają zawieszek. Zrobili
A
Ale tutaj
mnie...
to y, zobacz,
dużo jest bez
<laughs>
zobacz.
zawieszek, także na spokojnie.
Przekręcili mnie, przekręcili mnie.
Ludzie misiaczki przynoszą
Ale,
Nic się nie dzieje.
misiaczki.
ale nawet jakbyś, wiesz, nawet jakbyś tak postawił je po prostu, wiesz,
Dobra.
No, pewnie, że tak, super.
takie śnieżynki, myślę, zobacz.
Aha, aha.
Diamentowe!
Tak.
V V S.
Cyk. V V S, mordo, original, nie żaden S I, V V S.
Okej. To dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo.
Nie ma problemu. Potem sprzedacie, mam certyfikaty do tego, wszystko jest.
Dobra, zajebiście.
Zajebiście.
Dobra, kubańskie śnieżynki. Nie wiem, czy dobrze to brzmi.
Fajnie, super. Już się robi i zapełnia się ta choineczka pomału, co?
No ile stream jeszcze trwa? Ile dni? Cztery? Do
Yy,
Do
Wigilii czy do,
nie, nie,
jutra, nie, do
do
nie, do Wigilii
jutra.
jutra? Do jutra.
nie, do jutra.
Do jutra, do jutra.
No to, to niech przynoszą więcej. Jak będą goście. Mogę tu usiąść?
Alright.
Dobra, Tomek Olejnik, kurwa.
O kurwa.
To jest <laughs> plot twist, nie?
Tak, bo on, on, kiedyś, on kiedyś organizował właśnie dużo, no słyszałem też.
Tak, i robił tam właśnie w takich dziuplach i tam grałem przed Filipkiem, przed Wactoja kiedyś takie supporty. I że gdzieś tam Tomek Olejnik kiedyś powiedział, że oni potrzebują do filmu jakąś osobę. Ja mówię, kurwa, wiesz, my wtedy byłem w takim wieku, że też szukaliśmy gdzieś trochę zasięgu, wiesz, czegoś.
Mhm.
No i, po, i wtedy były tego, poznałem Kruszwila i, i kamerzystę, nie? No i tak wystąpiłem na jednym filmie i na jakiś czas później przyszedł do mnie kamerzysta, żeby mu muzę robić. Wiesz, ja sobie rzeźbiłem w domu, w takim studyjku. On wtedy Lady Pank wyszło i tak poszło mocniej i on zauważył, że tam jest potencjał, nie? I, i przyszedł do mnie, żeby, żeby robić mu muzę i tak jakoś, wiesz, dogadaliśmy się po prostu, że ja będę robił muzę pod przykrywką, a po prostu będę tam ochroniarzem na tym kanale, bo musieliśmy wymyślić jakąś nową rolę, bo wiesz, był szofer, wiesz, jakieś tam postacie, postaci i ja byłem, ja byłem ochroniarzem, nie?
Okej. No tak, tak, no, no, no.
Więc wiesz, śmieszny był jakiś, kurwa, chowanego w Carrefourze.
Dobra, jest... <laughs> Ja jestem ciekawy, jak robiliście wtedy tą muzykę, jak kamerzysta wypuszczał muzykę, to ty pisałeś wszystko od zera, ty robiłeś od zera, czy tam była...
Tak, tak, nie, niektóre bity były kupowane, to tylko bity, nie? A niektóre ja robiłem, ale tak to wszystko pisałem od zera, melodię i często było też tak, że ja nagrywałem najpierw ten kawałek, potem dałem ta pilota, dawałem Łukaszowi, żeby sobie posłuchał i potem, wiesz, nagrywał, powtarzał, nie?
Okej. Pilota takiego.
Znaczy nie...
Mhm. A współpraca z Sentino? Jak wyglądała pozytywnie?
O.
Yy, słuchaj, bo w ogóle jak z Sentino zaczynaliśmy robić kawałek, to ja nie wiem, czy Sentino wiedział o tym, że te kawałki, kurwa, będą powstawały.
<laughs>
Eee, pozdrawiamy oczywiście Sebastiana, bo mamy zajebistą, ogólnie ja z Sentino mam zajebistą przelotę, nie wiesz, nie mamy kurwa jakichś kłótni czy cokolwiek, dzwonimy do siebie, często gadamy gdzieś tam na FaceTime'ie.
Jak to się stało?
Ciebie nie chciał nożować jak Borysa.
Nie, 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 myślę, że nie, myślę, że ma, <laughs> mamy sztamę w chuj, nie?
<laughs>
A jak to nie, jak to nie wiedział, że ten...
I bo wiesz co, bo do mnie Truman napisał, że oni potrzebują tam, wiesz, do uzupełnienia płyty i czy jest taka opcja i najpierw na Casablankę.
Mhm.
I ja powiem wam szczerze, że ja nie kumałem fenomenu Casablanki aż, aż tak, że to tak pierdolnie, nie?
Ale poszło mocno, no.
Wiedziałem, że to pierdolnie.
Ochotnego, o Boże, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Ej, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój Na ziemi.
Gdzie?
Ej, anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dziwi, co? Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. A udaje niedostępną, myślała, że jest pierwszą, jest następną.
Dobra, czy jak? Coś takiego by było, nie?
Okej.
Ona chce uprawiać seks ze mną.
Seks ze mną, a udaje niedostępną.
Dobra, to dawaj, lecimy od nowa. Trzy.
No, no.
I w kamerę.
Ej, ja, dobra.
I, i, i
My, my w kamerę.
A raz, dwa, trzy.
kapela. Raz, dwa.
Ona chce uprawiać seks ze mną.
Ona chce uprawiać seks ze mną,
A udaje niedostępną. Myślała, że jest pierwszą, jest następną, a ja chciałem tylko pukać ją jak dzieciom. Puk, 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 puk. Ej, puk, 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 puk.
Ej.
Puk, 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 puk.
Ej.
Puk, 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 puk.
Ej, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ona chce uprawiać seks ze mną, a udaje niedostępną. Myślała, że jest pierwszą, jest następną, a ja chciałem tylko pukać ją.
To oliwki, takiej wiesz. Oliwki na pewno dużo. Eee, nie wiem, czy, czy wiesz, czy, czy chcesz wyjść na takiego dżentelmena, czy upić. Bo nie wiem, czy że wino dasz, to można, że będzie podejrzany, nie?
Nie, nie, nie.
Że, że może będziesz chciał upić, nie?
No nie, nie. No nie, nie, to tak nie.
Więc może po prostu jakąś, nie wiem, wodę na przykład kupić, nie?
No.
Oliwkę, wodę.
Oliwka, to cała oliwka.
Ale oliwki w sensie takie do jedzenia?
Tak.
Do jedzenia to takie...
Nie, nie, taką, wiesz, do,
Hmm.
Jaką?
no, taką, wiesz, taką, wiesz, no, taką oliwkę, wiesz, jaką, no,
Dealing party.
No nie wiem, jakie są oliwki.
no jak, no, taką, że polejesz i wiesz, będzie lepiej tego,
A. To ja widziałem na filmie jednym.
no, że tak jest, y, że jak masz na przykład amortyzator w samochodzie, nie, i dodasz trochę smaru, nie, to on tak pracuje lepiej.
A. Okej, okej.
No, no i, no, no i, no i seksy, no, no i, no i potem,
I gdzie tą oliwkę? Na siusiaka?
no nie, no, no znaczy gdzie chcesz, nawet możesz wypić, nie?
A.
Ale, ale, no nie, no wtedy powiem, mówi się, żeby, nie wiem, żeby się na przykład, zależy jaką...
Jak wchodzi, wchodzi kobieta, wchodzisz, no?
No ja wchodzę.
No, dawaj. Czuję się niezręcznie. O.
Okej, okej, okej.
No, rozumiesz to?
I ta oliwka jest.
Masz to od razu.
I ta oliwka cała.
I jeszcze nie, oliwka jeszcze nie.
A.
Oliwkę potem. I jeszcze świeczki, no. Odpalasz wtedy świeczki. Mówisz tak, widzisz te gwiazdy? Przy tobie to chuj.
Okej, okej, dobra, dobra.
No, to właśnie jest, nie? I potem, i potem ona się już rozbiera po tym tekście. No i musisz wiedzieć jaką pozycję po prostu, czy już sobie wymyśliłeś, czy nie. Bo jak, jak się na przykład odwróci, no to ten olejek na plecy, nie? Bo wtedy tak, jak ona zrobi garba takiego...
A.
Mój telefon robi pik-pik, a oni chcą mieć ten hit-hit, więc piszę go tutaj pik-pik, jak mik-mik, ej. I jak ta Niki, jej dupa jest swój big big, ale to co ma w głowie się tu liczy, ej. Chciałem wyrwać się z tej diczy, zakręt wtedy był udany, jak gdybym został na ulicy. W mieście mówili mi mistrz kierownicy, na wachę to codziennie przeznaczałem wszystkie pliki. Jadę z ziomkiem sobie Audi, jadę z ziomkiem sobie Lexem, nie mam dzisiaj żadnych bary, bo zakazy wszystkie pieprze. Te zakazy wszystkie pieprze, mnie kijanka nie dogoni, no bo wszędzie czyste dwieście. Teraz jest pięknie, ja jem sobie śniadanie, dzwoni do mnie mordeczka, mówi Kubuś rozjebane. Lecę sobie na picie, chociaż raczej to pływanie. Było inaczej. <laughs> Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank, gdzieś na polu balon zgrałem w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas, więc przynosił dobry grat, betą przemierzałem świat. <laughs>
Ej, da, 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 da.
Nie było Bra brakowało hype mana, bo to jest, masz taki tekst, że tutaj zaśpiewać samemu ten refren na jednym oddechu, to jest...
No.
Bo mieliśmy taką sytuację, właśnie byliśmy, bo tam w sketchu był koncert Maćka i, i Ubrania,
No tak, tak.
No, no.
Miu. Sobie siedzieliśmy, jak są w, po bokach to takie sofy, tak od razu
Kur.
No, no.
przy, to tak sobie usiedliśmy, e, czekaliśmy i normalnie ziomek podszedł e, ze znajomymi perfidnie. Ja pierdolę, dysku Karol!
I tak mnie nagrywa, nie?
I nagrywa, nie? I tak, man, ja pierdolę!
Tak mnie nagrywa.
Wiem, no.
No.
Znam to, znam to, panowie.
To jest, to jest, to, tak, to jest taki mood killer, nie? Że wchodzisz i kurwa jakby, ja nie mam problemu z kimś zrobić zdjęcie, nawet jak jestem w klubie, no kurwa jednak coś tam robię w tym internecie, ale jak kurwa no, gość podchodzi i cię nagrywa z flashem w ryj po prostu i ty nie wiesz co masz zrobić, jeszcze wiesz, nie wiesz co on powie kurwa potem, jest takie nagranie.
No, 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 no. No tak, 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 tak. No tak, tak. No, no. Albo kurwa gdzieś wrzucą jakieś dwuznaczne kurwa rzeczy, wiesz.
Ta, ta, jest takie, jest, jest tak.
Ale ja też miałem kiedyś takie sytuacje, że wiesz, na przykład dupy mi wskakiwały na barana, robiłeś sobie szybko zdjęcie, kurwa, a potem jakiś chłop się do mnie spierdalał, kurwa, wiesz, że, że ja mu dupę, kurwa, <laughs> podrywał, mówię, chłopie, jakaś wariatka mi wskoczyła, kurwa, na barana w jakimś klubie, kurwa, robiłem zdjęcia, że uchwyciła moment, wiesz, albo filmiki, już nie było filmiku, jak ją rzucam, kurwa.
No.
Idą do fightera to dziesięć procent.
Tak, ej, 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 Oskar robi.
dziesięć procent, dobra. Ja chcę to zobaczyć.
Nie, kurwa. Ja mam kopnąć go?
dziesięć procent.
Ale, ale tak lekko, tak?
dziesięć, ale...
Nie, całe siły.
No, że dziesięć... No nie, nie z całej siły.
Nie, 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 nie będę tu kopał, kurwa.
Nie, bo ja, ja też nigdy nie ćwiczyłem, to żebym...
Ale weź, mogę w drugą nogę? Bo to, to mam ten.
Tak, jasne, jasne. dziesięć, dziesięć procent.
A masz tu coś? Nie ma, nie masz tu nic. Dobra, żeby nie kopał.
Nie, a nie, bo dobra, mam jednak.
Właśnie.
Kurwa, bym się wbiło.
No, właśnie, żeby nie kopał.
<clears throat> dziesięć procent, dobra.
<laughs> Dobra, lekko, tak?
Aha, dziesięć procent.
Dobra, gotowy jesteś? Ja przymierzę sobie.
Aha.
Dobra, no dobra.
O, kurwa! A! Kurwa mać!
Serio? A serio?
To było dziesięć procent. Ej, to było dziesięć procent, popatrz.
No delikatny taki, no.
Ja pierdolę!
Ej, teraz ja. Teraz ja. O, boję się.
Ej, dobra! Ja, ej, ja byłem pewny, że to jest już zajebanie mocno, nie?
Ej, boję się trochę.
Nie, no lekko, bo ja wiesz, ja po prostu technicznie skręciłem nogę, ale jeszcze cofnąłeś nogę, dobrze cofnąłem.
O kurwa!
Boję się trochę, dobra.
O kurwa!
<laughs> Nie, no kurwa, wyjdę do jakiegoś...
E, nie, kurwa, boję się, boję się, ja mam chude nogi.
Ale ja też mam chudą nogę.
Spokojnie, lekko.
Lekko, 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 lekko.
Dobra, czekaj. Tutaj, naprawdę, naprawdę zrobię to tak.
Ale nie, dobra, już mi trochę przeszło, bo to był pierwszy szok, nie? To pierwszy szok jest
<laughs>
Nie.
najgorszy.
Dobra, dobra.
Tak! Kurwa!
Ale jest, nie? To jest, znaczy już, już mi teraz przeszło, wierzę, że, wierzę, że to było dziesięć procent.
A! Skurcz mam! Skurcz mam!
Kurwa.
Do góry noga, Karol! A!
Masujemy, masujemy, masujemy.
Nie, ale kurwa, przecież technicznie lekko było. Znaczy wiesz co, low kick jest dlatego, że jak...
Słyszeli jak żywi, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Hej!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
No i widzisz, Kubańczyk, no i widzisz, Kubańczyk. I tym, i tym sposobem zrobiliśmy fit. Jak to się da.
No tak!
Go matulu, płaczu lulaj.
Jeszcze raz lulaj. Lu.
Lulaj, że Jezu, lulaj, że lulaj. A ty go matulu, płaczu lulaj.
No pięknie.
Nie no, panowie.
Pięknie.
Pięknie. Brawo, brawo dla, brawo dla mojej kapeli.
No, kapela.
I jeszcze dzwonek taki.
O, słuchajcie, jak się podobało? Się tu niczego, to jesteście pewnie w błędzie, bo ja uważam, że tu się nic nie dzieje bez przyczyny. Jestem tego pewien, że panowie w coś mnie... No, no, no proszę, no proszę. A te mandarynki to bardzo chętnie, bo dziękuję bardzo. Bardzo chętnie. Bardzo chętnie.
Dawid! Jest Dawid?
Dawid!
Dawid! Pirlo!
Dawid z basem wejdzie?
Pirlo!
Okej.
Mandarynki to jest dobry pomysł. Słuchajcie, a to jest, to jest takie, to jest taki wigilijny owoc.
Tak, tak. Dobre kupiliśmy, nie są jakieś...
Bardzo, nie. Dobry sort.
Ja nigdy nie umiałem obierać. Zawsze mam problem z obraniem.
Zobacz. Szukasz naj... miejsca, które jest najbardziej miękkie.
Mhm.
Już.
O.
Idzie.
Okej.
To, są, to nie są takie trudne sprawy, słuchaj.
Okay.
Dobra, panowie, panowie, <clears throat> bo się stypa robi. Bo się stypa robi.
No właśnie, Karol.
Nie, bo ja wam powiem ten, ten temat z kurtką. Temat z kurtką. Co to jest?
Hubert,
A prezencik właśnie dla pana.
Bardzo mi miło.
Od nas i od Grey Pointa.
Czy poprawiłem ani...
Panowie, rozumiem, że macie jakieś przyjaciółki, kobiety jakieś swojego życia już.
Nie, my nie.
Nie, ciężko.
I to...
Co chcesz mówić teraz?
A umiecie zupę grzybową gotować?
Umiemy.
Ja nie.
Człowieku, przecież ty nawet mandarynki nie umiesz obrać porządnie, a ty mówisz, że ty umiesz zupę grzybową. No to komu ty te bajery opowiadasz? No?
Nie kłam.
Panowie, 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 to jest jedna, jedna rzecz.
Leci.
No to, no to, no to nie będziecie mieć zupy grzybową, no to będziecie mieć mandarynki do święta. Z drugiej strony też świąteczny owoc.
Dzwonimy, ej, dzwonimy do Pirlo.
Mega.
O.
Mega.
Super. Co ty kurwa?
Kto, dobra, kto prowadzi zaprzęg? Mikołaj prowadzi zaprzęg. Ej, jest zaprzęg świętego Mikołaja.
Nie, no nie, stary.
trzydzieści lat. trzydzieści lat.
Ile ty masz kurwa lat? Ja pierdolę.
Bro, wyluzuj się.
Weź spieprzaj.
Bro, najpierw prowadzę wywiad z panem Najmanem, a potem z Reniferem, okej?
Ej, dobra. Dawaj usiądź mu, yy, yy, ty usiądziesz na kolanku Najciora i on będzie robić tak. Jadą konie, jadą konie po prerii, patataj, patataj, patataj.
Ja mu tak zrobię, chodź Najcior.
Nie, bo Najcior ja jestem kurwa Mikołaj.
ja jestem,
No.
No i dobra, bro. Najcior.
Ej, to dawaj teraz będziesz udawać matkę Karola i się wypnij.
Nie, nie chcę, ja już nie.
Ej, ej, zapomniałem, że to też moja mama! Serio! Ała!
Kurwa, no wszystko jebany.
Majonezowe buty.
Ej, zostaw moje buty!
Ciągnij.
What the fuck?
Fajczymy ci buta.
Spokój, spokój. Jestem Marcinem.
A już chyba,
Mikołaj,
Kto miał takie... Oj, kto mi włosy rozpierdalał?
Szmato. Ej, zepsułeś mi! Zepsułeś!
Okej, dalej chcesz?
Przestań! Przestań, zepsujesz!
Przeproś.
Ale za co?
Za to, że skaczesz po mnie.
Tak, dostałem z angielskiego dwie czwórki i dwie trójki.
Za co? Przecież ty mi buta!
Za to, że mi matkę kurwa zwyzywałeś.
Wiesz, jak ja tutaj stoi na...
Eee, dobra, słuchaj. Kto według ciebie wygrywa streamera roku?
Streamer roku. Ja mam odpowiedzieć teraz na poważnie.
Tak.
Na poważnie. Na poważnie odpowiadając, streamerem obecnie największym i najlepszym w Polsce jest jedyny, niepowtarzalny Young Multi.
Okej. Okay. Czyli uważasz, że Gucio nie przebije się w tym roku?
No nie no, może się przebić.
Okay.
Są ludzie, którzy uważają za Gucia za lepszego streamera i tyle.
A kogo, kto będzie nominowany? Jesteś pewny? Gucio, Multi, kto jeszcze?
Gucio, Multi, yy, Nex.
Okej.
No z tych, co jestem pewny, to chyba tyle.
Okej. Czyli piąty jest jeszcze, jeszcze niepewny.
Czwarty, piąty, szósty.
A, sześć jest.
Sześć jest.
Okej. Okej. Sześć.
Sześć.
Trzy, trzy miejsca jeszcze.
Trzy miejsca.
Trzy miejsca.
Dobra. A jak definiujesz...
Trzy miejsca, trzy osoby.
Dobra, jak defi definiujesz streamera? Czy uważasz, że...
Definiuję streamera.
No, czy inaczej. Czy uważasz... Ale tutaj... <laughs> Czy uważasz, że jeśli my robimy dużo rzeczy jeszcze poza, uważasz, że powinien być nominowany? Albo czy masz już kogoś w głowie?
No osoba, z którą myślałem, że kiedyś stworzysz związek, tak? Myślałem, że będziecie razem wielcy. Widziałem, jak się do siebie uśmiechaliście, widziałem, jak się sobą flirtowaliście.
Był to Hubert. Mela Pustelnik oczywiście.
Okej, okej.
A, a okej.
Mela Pustelnik. Jak do tego nie... Czemu nie jesteście razem?
Ona jest za młoda. Ona jest trzy lata młodsza ode mnie.
Jak?
No. Tam nie było żadnego romansu, my po prostu mieliśmy razem streama. To jest romans, jak mamy z tą streama?
Można to tak powiedzieć.
Ja czuję jakąś miętę, ale bez przesady. Eee, no tak, Mela Pustelnik, Leku.
Okej.
Aj. Roli na nadgarstku prezent od Saint Tropez. I C chain na szyi, nie na kredyt wrata. Nie podbijaj do nas, persona non grata. Cały czas gustuję tylko w do. Prezent od Saint Tropez. I C chain na szyi, nie na kredyt wrata. Nie podbijaj do nas, persona non grata. Cały czas gustuję tylko w dobrych szmatach. Mam na tą sukę oko tak jak Aster. Zrobię dzisiaj wsada tak jak Carter. Kokardkę ma na dupie, wzięła barter. Saint Tropez taki worach to jest kartel. Ona Nike Pro, to wygląda jak Audemars. Robię sos burrito jak Latin Gang. On the top, nie pod czapką wina chlać. Jeden raz robię co ty kilka lat. Roli na nadgarstku prezent od
Ho, ho, ho!
Słuchajcie, panowie.